Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pewnie ostatnim odcineczku na L J M C. No i ogólnie zaprezentuję wszystko, co tutaj, e, zrobiłem. Bo trochę pograłem sobie poza odcinkiem i w sumie to tyle, no. A wydaje mi się, że całkiem ciekawa baza wyszła. No taka bardziej farma duża, ale no dobra, to, to już wam pokazuję. Chodzimy sobie. W ogóle mało ludzi już gra, no. Na samym początku ze sto, ponad sto graczy było, nie? O. To kluczyk dostałem? Już nawet nie pamiętam. O, dobra. Tu się coś sprzedało. No i to jest moja wielka farma tego. No. Czerwonych. Tych, nie. <laughs> Czekaj. Brodawki, no, czerwonych brodawek. I tam mam wielką yy, bambusiarę, którą zacząłem robić na samym początku. Tutaj oczywiście hmm, wyłożyłem sobie miejsce. Nie wiem, miałem tu coś budować, ale już nie zbudowałem. Tutaj sobie villagerowie ze spawnerów i w sumie domki miały być dla nich, ale oka-, projekt okazał się za duży. Dlatego większość domków jest opustoszałych, bo musiałbym bardzo dużo spawnerów wyłożyć, a miałem po prostu tyle. No, także, yy, teraz wam pokażę górę. No i to jest w sumie cała ta bambusiarka, nie? Którą zrobiłem, zacząłem robić tam w ostatnim odcinku. Przejedźmy się na dół. No i to wszystko spada tam. Tylko że jak robicie taką dużą bambusiarkę, to zazwyczaj tam dalej, jak coś spada z tej farmy, co jeździ, z tej, tej, co jeździ ta maszyna, no to to się nie generuje i, i ono tam znika, tam daleko. Jak ja jestem po drugim końcu. Drugim końcu, no.
No i tak nieciekawie, nie? Według mnie. Nie opłaca się robić takich wielkich bambusiarek tak naprawdę. A ja zrobiłem tak dla pizzu w sumie. Mhm. Chociaż dużo czasu na to zmarnowałem. Nie wiem, z kilka dni na pewno. Ale nie robiłem tego całymi dniami. Po kilka godzin dziennie. No, dobra. Tak więc teraz wchodźmy tam. Z powrotem gdzie byliśmy, do domu. A, no tak. No i mam tutaj w sumie bardzo dużo itemów, ofiary, jakieś inne rzeczy. Yy, tu mam całą masę z rzeczy. Miałem ogólnie kaktusiarkę jeszcze budować i jakieś inne rzeczy, ale już mi się tak naprawdę nie chce. Dobra. No i jak tym, to jest najlepsza ogólnie motyka na tym serwerze. I, i jak nią coś niszczysz, to od razu sadzi i jest nieskończone, więc no cały czas to jest zysk z tego. Tak naprawdę. Nie wiem, ile ten serwer jeszcze będzie przed tym resetem. Jeszcze będzie działał po prostu. Dlatego najpewniej to już jest ostatni, bo już zacznę coś innego nagrywać. Raczej. Fajne gierki znalazłem. To może będzie jakiś lepiej się przyjmą. Minecraft to wszyscy nagrywają. W sumie mógłbym nagrać jakieś mapy albo coś w tym stylu, ale jakoś mnie nie ciągnie do tych map. Jakoś nie czuję tego po prostu. I tyle. Dlatego zacznę nagrywać, nie wiem, jakieś lepsze rzeczy. rzeczy. No zobaczymy, no jeszcze, nie? O, teraz celery i kurde. I tak cały czas. No mało ludzi jest. Wszyscy, co prawie co na samym początku byli, to już ich nie ma. No bo stwierdzili, że mają wszystko, albo już więcej nie mogą mieć i grają zapewne. No, tak. I tak się tutaj prezentuje to wszystko.
A ja i tak już mam secik i ten. I, i tak naprawdę, no nie wiem, co jeszcze bym mógł. W sumie mógłbym jeszcze coś budować, tak jak mówiłem, tamtą kaktusiarę albo tutaj bazę jakąś jeszcze tutaj w tym miejscu wolnym. Ale nie wiem, czy to jest takie potrzebne dla mnie. Jak ja bym tutaj grał bardzo dużo, bardzo dużo, to, to może by było mi potrzebne. Ale tyle, ile ja gram, czyli teraz to prawie w ogóle, to nie opłaca według mnie. No, także taka pogadankowa trochę. Filmik pogadankowy, nie? Mhm. No. I, i to tyle, nie? Zaraz. Tutaj zrobiłem trzy, sześć, osiem pięter. Tego miałbym, nie wiem, z milion. Na pewno bym miał. Tak teraz to, to wszystko nic też. Kurde. Długo to zajmuje. Tak naprawdę zostało mi tylko te farmienie, żeby kupić sobie jakieś trzy rzeczy jeszcze. Albo po prostu spawnery, które generowałyby mi więcej pieniędzy. A poza tym, no to nic tutaj więcej nie zdziałam raczej. Telex nakupowałem jakichś innych rzeczy. Naprawy to też mam tam yy, tych wieśniaków mam z naprawą. Mam jednego wieśniaka, więc se kopałem cały czas. No. Podstawowa baza, w ogóle zacząłem z tymi skrzynkami. Miał być tutaj taki magazyn, albo później jeszcze coś, coś innego. I tak było. A później i tak przestałem w sumie grać, już nie wiem, ile czasu tutaj nie byłem. Dobra. Także, no nie wiem, widzimy się, jak kończę tę farmę. Zobaczymy tak naprawdę, ile ja z kasy zdobędę z tej farmy. Możecie zobaczyć, ile mam teraz, nie? No dobra, ludzie. Yy, cztery, cztery, jakby cztery platformy zrobiłem. I cztery mi zostały, nie? I mam milion. No to można by powiedzieć, że całkiem nieźle, nie?
Jak na, jak na początek, nie wiem, czy taki początek. No a jakbym skopał drugie tyle, to pewnie bym miał drugi ten milion, albo prawie dwa miliony bym miał. No więc nie jest tak źle. E, teraz tak. Idziemy. Zaraz. Który to jest mieczyk? Dobra, ten weźmie. Yy, tak. No, są różne tryby. Jest dungeon, gdzie można bić mobki, zdobywać klucze, dlatego mam trochę tych kluczy. Nie wiem, o co chodzi z tym barem. Piniata to o dziewiętnastej. Enchant. Na endzie to ten smok to ja w ogóle na nim nigdy nie byłem, bo tam często można padać, a ja nie chcę stracić itemów po prostu, nie? Nawet nie wiem, czy się traci. W tym świecie przedmioty wypadają. No właśnie, wypadają. No to się traci. A na tym nie traci, dlatego ja na tym chodzę, nie? No i co? I bijesz mobki. Zdobywasz najpierw kasę, później, później tam na górze masz e, klucze. Także to nie jest e, zły pomysł na zarobek, nie? Ogólnie. Bo później te klucze można spoko sprzedawać za jakąś tam kasę. Chociaż ja wolę zbierać i otworzyć je wszystkie. Chociaż nie wiem, czy będę je otwierał. Mogę otworzyć. Czemu nie? Czemu nie, nie? Bo lecimy dalej. W ogóle nie można latać ani nic. Tylko tak koło chodzisz. Dobra. Przejdę się po prostu i pokażę to miejsce tylko, bo ja już tutaj chodziłem nieraz i robiłem te, te zadania. Mi się nie chce już teraz robić. Jo. No, tak tylko sobie wziąłem mieczyk w razie czego. Tu ogólnie jest ślepy zaułek, tutaj nie da się przejść. Tam chyba jakąś drugą stroną się da gdzieś dalej przejść. Już nawet nie pamiętam, to dosyć dawno grałem to. Tak jak mówiłem, nie za często. Także o, a tutaj? No tutaj jest przejście dalej.
Są w ogóle jeszcze inni. Inni do bicia, inni do strzelania. O, pu, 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 pu. Są słabsi trochę, chociaż nie ma się co dziwić. Ja to z takim mieczykiem to na trzy, cztery, na cztery hity. Tak nie jest źle, jakbym jeszcze mogę dać efekty tutaj, że czekaj, zestaw do P V P. Takiego rozbójnika raz, dwa, trzy. No, na trzy hity jest, nieźle jest, tak. No i do tego miejsca tutaj przeszedłem i już dalej w sumie to nie wiem, jak przejść dalej tam. To zaraz mnie mobi dobiją. O nie, o, przeżyłem. Kurde, idą za mną. Nie! Kurde, muszę uciekać. Dobra. Schowałem się przed nimi. Fajna akcja, chłopaki, ale się nie udało. Tak więc tam też pająki są jakieś. No ciekawe, ciekawe tam. Czekaj, tam się da przejść normalnie? Jak ja nawet nie wiem tego. Mam co, ale... Kurde. Idź sobie, idź sobie, idź sobie. Idź sobie, idź sobie. Dobra. Trzeba parkour zrobić. Parkoura. Ja tak nie zrobię bez sprintu. Tak, więc nie da rady. I tam trzeba jakoś się wbić. Dobra. Tak więc... Więc zaraz zobaczymy, co się jeszcze mi zostało. Barek. Piwko. Poczek, kawa, energetyk, pizza, margarita. Wezmę sobie.
Z pieczarkami, ja lubię z pieczarkami. U, tutaj w ogóle nie byłem nawet nigdy chyba. Nie wiem, jakoś nie, nie pomyślałem, że tu może coś takiego być, że kupujesz. Ale, aha. Jak nie jesteś głodny, to nie możesz jeść? No nie. Nie pomyślałem o tym. Nie no, żarcik przecież. Ale szkoda, że nie można tak zjeść. Bo tu jest strefa A w ogóle. No, tak wygląda serwer. A ja się żegnam z wami, drodzy obserwatorzy z tej kolumny wieżyczki. Czy tam nawet i domu można by rzec. Widzimy się w następnym filmie, jaki by nie był. No, fajny napis nawet bar. Tam w oddali. Punkt kontrolny. Zaraz, jeszcze raz. Punkt kontrolny. Nie oszukuj, musisz no, rozpocząć wyzwanie. Nie. Nie rozpocznę.